Wiem, że pan lubi rozmawiać o konkretach, a nie o nazwiskach. To w ramach rekonstrukcji, która jest na horyzoncie. Jak pan ocenia tę koalicyjną wojnę o mieszkanie, o mieszkalnictwo w partii Razem? Dużo o tym mówiliście dzisiaj. No jest ten spór między lewicą, nową lewicą, a Polską 2050. Jak pan to czyta? Kto ma rację?
No przede wszystkim widać, że ten rząd jest już tak naprawdę do tego stopnia wewnętrznie skłócony, że wzajemnie się paraliżuje. Natomiast no niestety poprawka, którą na ostatniej prostej zgłosiła Polska 2050, to nie jest dobra poprawka, bo ona otwiera drzwi do tego, że możliwa była prywatyzacja tych mieszkań, które są budowane za publiczne pieniądze. My Razem uważamy, że powinna obowiązywać żelazna zasada. Jeżeli budujemy coś, finansując to ze środków z budżetu państwa, no to te mieszkania nie powinny ulegać później prywatyzacji, bo myśmy szli tą drogą prywatyzacji zasobu mieszkaniowego w latach 90. i źle to się skończyło. Między innymi to jest jeden z powodów, dla których dzisiaj mamy problemy z tym, że jest słaba dostępność mieszkań dla ludzi młodych.
Ale wie pan dobrze, że minister Pełczyńska-Nałęcz ma inne zdanie tu w tej sprawie.
No wiem, no ale to jest, tak to bywa w polityce, że różne zdania mają politycy, natomiast ja uważam, że pani minister Pełczyńska-Nałęcz otwiera bardzo niebezpieczną furtkę, która na końcu prowadzi do miejsca, w którym znowu olbrzymie publiczne pieniądze zostają tak naprawdę przetransferowane do prywatnych majątków i to nie jest dobry pomysł. Inna sprawa, że na razie tych olbrzymich, ani nawet bardzo dużych, ani nawet średnich, a nawet umiarkowanie małych pieniędzy nie ma. Na razie te środki, które są przeznaczone na budownictwo społeczne, no to są rząd wielkości za małe środki, żeby realnie coś zmienić i to jest podstawowy problem.
A jakby pan to poukładał w ramach odpowiedzialności resortowej za mieszkalnictwo? Osobny resort, podłączenie tego pod ten nowy superresort gospodarczy. Czy to jest istotne, czy to jest wtórne wobec...
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to naprawdę jest drugorzędne i tutaj jest tak, że ta cała historia o tej rekonstrukcji moim zdaniem ma takie tło. Trzaskowskiemu przegrał wybory Tusk i jego rząd. Tusk i rząd to było obciążenie dla Trzaskowskiego. Tusk to wie, więc chciał odwrócić uwagę opinii publicznej, żeby nikt nie stawiał kłopotliwych pytań, czy to polityka rządu jest odpowiedzialna za to, że pewnie najsilniejszy kandydat jego Platforma mogła wystawić, przegrał z Karolem Nawrockim, czyli no nie najsilniejszym kandydatem, którego mógł wystawić PiS. No i całkiem sprawnie się to premierowi Tuskowi udało, bo od wielu tygodni w studiach telewizyjnych zajmujemy się rozmową o tym, czy Iksiński zastąpi Pieprzytykowskiego, albo czy Kazio będzie wiceministrem, czy też raczej Zdzisio, ale problem z tym rządem nie polega na jednej, drugiej czy trzeciej twarzy. Ja może powiem obrazowo.
Mamy w tym momencie plan finansowania ochrony zdrowia, który oznacza, że wydłużą się kolejki. Mamy plan finansowania ochrony zdrowia, który oznacza zagrożenie prywatyzacją i likwidacją oddziałów szpitalnych. I naprawdę z punktu widzenia milionów polskich obywateli to naprawdę nie ma znaczenia, czy ten zły, szkodliwy plan, który oznacza, że tysiące ludzi stracą zdrowie i życie, będzie wprowadzała pani minister Leszczyna, czy pan minister Konieczny, czy ktokolwiek inny. Problemem jest to, że ten rząd głozi usługi publiczne. Problemem jest to, że ten rząd oszczędza na pracownikach.
Gdybym był złośliwy, to powiedziałbym, że musi pan uważać na słowa, bo będzie uchwała sejmowa, która zabrania mówić o tym, że prywatyzacji na stole ochrony zdrowia nie ma, ale
To jest realny problem. Że to nieładnie. Tak. No i myślę, że ta uchwała to jest oczywiście kuriozum, ale to jest dosyć dobry przykład tego, gdzie jesteśmy. Rząd ma w ręku wszystkie narzędzia, żeby postawić na nogi sytuację w publicznej ochronie zdrowia. Czyli po pierwsze zwiększyć finansowanie NFZ-u, nie było na to zgody większości na komisjach, a po drugie, żeby rozciąć sektor prywatny i sektor publiczny w ochronie zdrowia, skończyć z tą patologiczną sytuacją, w której prywatne praktyki, prywatne firmy pasożytują na publicznej ochronie zdrowia i na kieszeniach pacjentów.
to słyszę, że minister Leszczyna smaży taki projekt ustawy, więc może tutaj akurat coś drgnie, ale
No ja niestety słyszę wręcz przeciwne informacje. Natomiast nie robią tego, zamiast tego przyjmują jakieś puste uchwały, z których nic dla ludzi nie wynika. I oczywiście możemy jeszcze parę tygodni zajmować się tą rekonstrukcją, ale od tych rozmów o ambicjach konkretnych polityków, o tym, kto zachowa limuzynę z szoferem, a kto będzie musiał przesiąść się do innego środka transportu, nic, ale to kompletnie nic nie zależy dla zwykłych ludzi.
pana zdaniem ta polityczna czaszka już się nie uśmiechnie?
Znaczy, wie pan, jak już w ogóle mówimy o rekonstrukcji, o zmianie twarzy, no to jedna twarz ponosi polityczną odpowiedzialność za niedotrzymane obietnice, za oszukanie milionów ludzi, za to, że jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, jeżeli chodzi o pracowników budżetówki, ale też jeżeli chodzi o taką zwykłą uczciwość państwa, o to, żeby skończyć koryciarstwem w zarządzaniu majątkiem publicznym, nic się nie wydarzyło. Za to, że obietnice zostały złamane, przede wszystkim polityczną odpowiedzialność ponosi Donald Tusk, więc jakby Donald Tusk chciał prawdziwej zmiany, która coś znaczy, no to tą zmianą powinna być zmiana premiera.
Coraz głośniej o tym zresztą na mieście się mówi. Wczoraj Rzeczpospolita piórem Michała Kolanki pisała o takim scenariuszu, że no premier tę rekonstrukcję domyka, ale tak naprawdę prawdziwa, szeroka to będzie za rok i z wymianą premiera.
Pytanie, czy za rok będzie jeszcze w ogóle co z tej większości zbierać, patrząc na to, jak dynamicznym lotem koszącym leci ona w stronę ziemi. Natomiast dla mnie kluczowe nie są tutaj rozważania natomiast nazwisk, tylko to, że realne ludzkie sprawy nie są załatwiane.
Nazwiska, tylko sprawy. Okej. To o sprawach.